Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić styl powiadomień w telefonie Samsung Galaxy S25. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki powiadomienia. Tutaj wybieramy opcję styl wyskakujących powiadomień, a następnie styl podświetlenia krawędzi. I w tym miejscu możemy zmieniać styl podświetlania krawędzi. Możemy też zmieniać kolory lub w zaawansowanie przeźroczystość, szerokość i na przykład okres trwania. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!